Ty piłka chyba ci gdzieś poleciała.
Siemano kolano, dzisiaj będziemy grać w Cat Goes Fishing i spróbujemy przejść na drugą stronę tych.
A tam jest!
No, rozwalić ten kamień na drugiej stronie, bo tam pewnie będą mega ciekawe ryby.
<laughs>
Mam nadzieję. O Jezu. To idziemy w głębiny.
Nie. Proszę powiedz, że mamy jakiegoś dobrego bramkarza.
Pam, pam. Pam, pam, pam.
Ej.
Tam zaraz będzie już ta jaskinia, bo ja cały czas nagrywałem filmik, ale mi nie wychodziło. Cały czas muszę od nowa.
Uuu. Ale ci ukradł, jeszcze nie trafił.
Nie. Idź, idź.
Jezu, ty na prosto mnie trafił.
No nie, dobra, teraz ci nie dam. Dobrze. No nie, tu się znowu na nowo wszystkie ryby pojawiły.
No i jakim cudem on idealnie tu wyczajnował?
Czy ta gra jest... Nie uciekaj, chodź.
No, chyba egoistycznie.
Chodź. No nie. Przed chwilą tu tych ryb nie... No chodź.
No ma takiego gównianego skina, taką gównianą piosenkę jakąś. Jest.
Jest.
Dobra, niech on strzeli. Nie.
Wreszcie. I co, tu nic nie ma? Co to jest?
Podaj bąki.
Druga minuta filmu.
To jest.
Co to jest?
<laughs>
Jezu. Nie wierzę, no.
Dobra, strzel, strzel, strzel.
Ale co to jest? Co to są za ryby? Nie! Ja robię przynętę i wracam tutaj.
Jak on niby samoboja strzelił?
Ja nie odpuszczę temu, nie.
Filmek nagrywaj cały czas, później się go utnie.
Jezu, czemu ja mam tak daleko łódkę? Na tak w bok. Nie fajnie. Co to za ryby? Ja idę je złowić. I tam była jedna taka większa bardziej ryba.
Tady jest ciepła woda?
Dalej babuś kilka.
Kurde.
Dobra. Mega hook, bomba, bomba.
No co on robi?
To FC24.
Latarka.
Tak.
Dobra, idziemy w dół. Mam nadzieję, że dobrze idę. Bo jak nie, to będzie duży, duży problem. Druga minuta, już trzecia, ale takie rzeczy się tutaj dzieją. Takie ryby widziałem przepiękne. Gdzie to było? Tutaj się... Nie!
No nie no!
Czekaj.
Zabiera mi ten jakiś Tomek Kotlar, ten łysy.
Tomek. <laughs> Duncan. Co jest? No nie! Który to już raz? Jeszcze nawet nie mogę znaleźć teraz tej jaskini. Już normalnie cierpliwość. No i jeszcze ten mi... Ale się wkurzyłem.
No nie, już chciałem tam podawać, ale tam był ten łysy, więc już wolałem stracić.
Mega huka nie wziąłem.
No i patrz to. No i nie trafi. No wiedziałem, no.
No bo tym kontrolem tak szybko schodzisz, dlatego tamto ci zjada.
Gość ma sam na sam, chłopie, ma taką okazję, on dalej nie trafia.
Musisz tam powoli. Nie wybuchnąć.
No patrz. Albo dobra, nie, bo jednak został z tyłu.
Po co się śpieszyć?
No i gdzie ta jaskinia?
No jak już zostaje z tyłu i się nie pcha przed tobą do bramki, to już jest gol.
Nie mów, że ją zgubiłem.
No.
Tego musisz mieć radar. No tu byłeś, o. Nie w tą stronę, w drugą.
Dobrą idę. Patrz. Tutaj się będzie szło do tej jaskini. Albo ona już tu będzie.
Jezus Maria, za wysoko. Myślałem, że to będzie taki dalej.
No jest bulla fish, no.
No i łysy. No gale podał.
Tylko tu jest to, co drugie wybuchnąłem. I tutaj są te ryby. Co to są
O kurde, myślałem, że nie widziałem.
za ryby?
No uważaj, bo skały zaraz będą.
Jakim cudem? Mi to nawet zaliczyło jako great pass.
A jest tutaj kolejne przejście.
No co?
Kolejne jest. Tylko wszystkie ryby uciekły?
Nie.
Nie no, tam tu powoli.
Nie może tak być.
Wow, co to jest? Co to jest?
To łapią.
Czekaj, czekaj, tą dużą chcę.
Łysy prawie ci zabrał.
Chodź tu.
O kurde, ja mam lagi teraz mocne, potężne.
Co to jest? Tylko ona walczy, to jest problem w takich kamieniach.
Idę po piłkę.
Dosyć duży.
Dobra, i to byle ty.
Zostaw.
No.
6 minuta 27 sekunda. Jakie ja ryby łowię.
Uważaj, bo ci wiatr lampę.
No i co? Ona i tak nawet nie ciągnie.
No nie wiesz.
Wiem.
No, ja się idę zaraz umyć. Dobra. Kurde, no nie mogę, idę do Oskaru.
I teraz złowię jeszcze tą świecącą rybę, postaram się.
Mi pisze, że chłopie drużyna jest pełna.
I później próbuję kolejną skałę rozwalić.
No, mi pisał, że jak ja chciałem wyjść tam na środek pola, to mi pokazywało, że drużyna jest pełna.
Wiem, że na ten odcinek był plan tylko jedną, tą drugą rozwalić. Dobra, ile to chodzi?
Filmik.
220 tysięcy. Dobra, gdzie ta średnia? Tutaj była. No uciekła mi, no Jezus Maria.
Stój w miejscu, bo zgubisz jaskinię, a nie.
Spokój. Spokojnie. Latarki nie się.
Brat będzie się tak kiwał, kurde, gdzie strzał.
Nie ma żadnej rybki, naprawdę. Ale jakbym miał jeszcze tą mapę, ona by mi tak pomogła. Okej, to jest tu. Nie. No nie mam bomby, no.
No to wiesz, że cały czas się tu kręci, ale...
Bo zapomniałem o tym. Jak przeleciał. No, zostaw. Błagam ciebie. Patrz, jakie tu ryby. No i no, mi przeszkadza i... Nie no. Nie złapał mi ten jakiś.
Dobra, weź już.
Dobrze.
Nagrywaj następny.
Nie, poczekaj. Ostatnie połowa. Co to jest biała?
Bierz tą białą.
Biorę tą białą, czekaj. Daj mi. Chodź. To było kilka niebieskich. <laughs>
Nie, to jestem dobry. Ale okno zasadził tam.
Nie jedz, błagam. No nie!
Niech on ją zostawi. Dobra, teraz już tylko do góry.
Ale mu zabrałem.
No! Dobrze, że ona jest świecąca. Jak teraz mi jakaś wielka, słaba ryba weźmie z haka, to ja się tak wkurzę. Już mapę widać. Jasno się robi. Teraz ważne, żeby żadna wielka tutaj nie była. Żadna.
Aha.
Jest! Lumos! Co to jest? <laughs> Na razie to na tyle jak na ten odcinek. Na razie.